No dobra, i co z tą Marianną, bo od to się ciągnie i ciągnie i jak tam już lubisz ją, czy nie?
Ja ogromną miłością do niej pałam, słuchaj.
<laughs>
Myślę, że mogłybyśmy być prawdziwymi przyjaciółkami. Nie no, a tak szczerze to no ja no, co mam ci powiedzieć?
Dobra, ale dlaczego? Bo okej, na tej konferencji no to Marianna była strasznie zmieszana, jak dała się jej tą paczkę. I czemu dalej to się ciągnie?
Wiesz co, ja jeszcze chciałam wyjaśnić, o co chodziło z tą paczką. To była paczka, która przyszła do Przemka i to nie było nic, co ja jej spakowałam i dałam, bo ja widziałam, że dużo ludzi było zmieszanych i też nie bardzo wiedziało, o co chodzi z tą paczką. Ja też za bardzo jej nie mogłam pokazywać, żeby nie pokazywać loga Zary, ale to była prawdopodobnie kiecuszka, którą sobie zamówiła na konferencję, natomiast no cóż, no musiałam ją odebrać i ją jej oddać, tak? Natomiast no cóż, no wiesz, zdanie mam takie, a nie inne, wiesz, umoralnia innych ludzi, pouczając ich cały czas, że ta jest szonem, ta jest taka, ta jest siaka, ta zdjęcia w bieliźnie sprzedaje i tak dalej. A ona co robi? Wiesz, o co chodzi?
O, no.
Ona się mnie pyta, a co moje dziecko kiedyś na to? No tylko, że ja nie mam dzieci, a ona te dzieci ma. Wiesz, o co chodzi? I jednak jej content w dużym stopniu opiera się na jej ciele. Jeśli popatrzymy na jej Instagrama, wiesz, o co chodzi. Sama ostatnio też wstawiła na storkę zdjęcie w bieliźnie wysmarowane jakimś nie wiem, co to było.
Miałem zapytać.
Nie wiem, co to było, ale no tak to wyglądało. Słuchaj, każdy ma prawo do swoich fetyszów. Ja nie wnikam.
<laughs> Nie podobało ci się zdjęcie?
Ja nie wnikam. To nie mój klimat, wiesz, o co chodzi. Ja tam nie jestem w klimatach smarowania się różnymi rzeczami.
No dobra, ale Marianna też się przyznała na storce, że zakończyła już trzeci związek z trzecim politykiem.
<laughs> Ale nie wiem, gdzieś zdziwiony jesteś, jakby wiesz, o co chodzi. Ona w przeciągu mojej działalności w internecie skakała na większej ilości kutasów niż ja chyba przez całe swoje życie, wiesz, o co chodzi.
Okej.
Także no, cóż mogę powiedzieć, no jest jaka jest, no i co możemy poradzić? No ale jak to powiedziała, ona jest autystyczna z ludzi niepełnosprawnych, no.
Tak powiedziała?
No gdzieś tam coś tam dodawała, że jakieś tam spektrum autyzmu ma czy coś. Ja prawdopodobnie podejrzewam, że ona zdiagnozowała się sama. I to jest coś kolejnego, gdzie szuka, wiesz, jakiegoś zamieszania, jakiejś atencji, czegoś, gdzie ktoś coś tam będzie gadał. Natomiast no może tak jest, może tak nie jest, nie wiem.